Siemaneczko kochani, z tej strony oczywiście Kazumi i witam Was w takim filmie, w którym troszkę sobie pogadamy o nowych Mustangach, a raczej ujawnionych maściach, które SSO niedawno udostępniło, ale także o samej fabule, bo wyszedł bardzo ciekawy zwiastun, także co, serdecznie Was zapraszam do oglądania. Na wstępie oczywiście pozdrawiam moich ostatnich 5 subskrybentów, jak i moje wspierające. Zerknijcie na moje media społecznościowe, dołączcie na serwer na Discordzie, wszystko zawsze jest w opisie oraz możecie zostawić symboliczną łapencję w górę dla motywacji, subskrypcję, jeśli jeszcze mnie nie subujecie i dzwoneczek, żeby być na bieżąco właśnie z takimi fajnymi nowościami na moim kanale z Star Stable Online. Jak większość z Was już wie, nowe Mustangi pojawią się latem, pewnie gdzieś między czerwcem a lipcem, tak podejrzewam właśnie, czyli około tego gdzieś, gdzie będą nowe postacie, ale już przechodząc do tej trzeciej generacji Mustangów nowych oczywiście, to właśnie taki oto post SSO udostępniło nam 11 maja, gdzie między innymi mamy 6 umaszczeń plus jedno nowe. Oczywiście jest jakieś lamparcie, palomino, roan, jakieś myszate, czy samo takie właśnie ciemnobrązowe, bułane, coś ten deseń. Ale jeśli chodzi o nowe, czyli Wild Bay Pinto, to właśnie tak prezentuje się to umaszczenie po wpisaniu w Google. Widzimy, że jest to takie fajne łaciate, w sumie bardzo ładne, czyli możemy właśnie sobie zobaczyć. Znaczy ogólnie umaszczenie samo w sobie jest naprawdę bardzo ciekawe. Tutaj właśnie możecie sobie dokładnie zobaczyć, jak ono się tutaj prezentuje właśnie w życiu realnym, ale naprawdę bardzo ładnie. Także też jestem bardzo tutaj właśnie mega ciekawa, jak oni odtworzą, które też właściwie, wiecie, takie bardziej łaciate, czy może bardziej takie, tu takie wiecie, że jest brązowe, tutaj więcej białego, no będzie to nowe umaszczenie, także jestem też mega ciekawa. Ale mam bardzo też taką nadzieję, że SSO właśnie doda tą taką bułaną, czyli bardziej właśnie od Spirita, czyli konia, którego można było kiedyś zdobyć, że będzie właśnie taka maść podobna do tego Spirita, czyli Mustanga z Dzikiej Doliny, bo jest to takie w sumie też symboliczne umaszczenie. Ale jeśli jakiekolwiek spoilery wyjdą właśnie z tych nowych Mustangów, to oczywiście na moim kanale wszystko się pojawi, także zachęcam właśnie do zostawienia tego dzwoneczka na moim kanale, żeby być zawsze na bieżąco. Aktualnie jest połowa maja, więc tak naprawdę lato jest tuż, tuż, więc jakieś spoilery na pewno niedługo się pojawią. Także bądźcie czujni. Moi kochani, jeśli jeszcze chodzi o te nowe umaszczenia i ogólnie umaszczenia, które właśnie planuje zrobić nam SSO, To właśnie jest to 7 wariantów. Między innymi kara, bułana, myszata, jasno-izabelowata, czerwony deresz z gniadego, tarantowaty w typie leopard i dziki gniady srokaty. Tutaj też oczywiście robię taki mały research zazwyczaj. I na grupce na Facebooku Star Stable Polska właśnie pojawił się taki bardzo ciekawy post, czyli właśnie z tymi umaszczeniami, które planuje zrobić nam SSO. I osoba pisząca ten post daje nam do zrozumienia, że SSO pracuje również nad bardzo ważnymi wariantami, gdyż zespół SSO zdecydował się z ankiety wybrać kilka pomysłów, czyli brekanie, rozwiana długa grzywa, szczotki pięcinowe i mocny galop. Tutaj też właśnie dla przykładu macie chody takiego Mustanga. Link do tego filmu Wam oczywiście podrzucę w opisie. Teraz jeszcze zostajmy przy tych umaszczeniach, czyli właśnie na których skupia się obecnie SSO. Czyli jest to jasno-izabelowata, czerwony deresz, tutaj właśnie z gniadego, tradycyjny kary, tarantowaty, czyli w tym właśnie typie leopard, myszaty, taki oto bułany, no i finalnie Picasso, który będzie prawdopodobnie tym właśnie nowym umaszczeniem. Teraz przejdziemy sobie jeszcze do starych Mustangów. Ta rasa pojawiła się pierwszy raz 23 listopada 2016 roku. No i aktualnie znajdują się właśnie one tutaj na targu Ferdinanda. Można powiedzieć, że nad podobnymi maściami tutaj właśnie zespół też pracuje. No i ogólnie są one drogie. Jak widzicie, no, kosztują 969 Starcoins aktualnie, także naprawdę nie kupujcie ich na razie, bo po prostu się nie opłaca. Tutaj jest takie właśnie umaszczenie dereszowate, łaciate, ogólnie karę. Samo w sobie tutaj, jeśli chodzi o Mustangi, no to jest akurat kara. Maść jest naprawdę prześliczna. Mamy oczywiście taką myszatą, można powiedzieć, ciemnobrązową też również mamy w sosie. Mamy również tą lamparcią, która jest w sumie bardzo ładna. Ogólnie jedną z tych ładniejszych, którą w sumie posiadam i to jest jedyny koń z Mustangów, którego posiadam, jeszcze jest oczywiście Spirit. Mamy taką siwą, no i tą właśnie taką bułaną, w sumie nawet nie wiem, jak to nazwać, to umaszczenie. Nie wiem, czy można nazwać to umaszczeniem okupconym. W aplikacji mamy takiego łaciatego, z tego co pamiętam, także no. Oczywiście animacje tutaj tak się one prezentują. Ogólnie, no wiadomo, troszkę <laughs> śmiesznie teraz to tak wygląda. No ale oczywiście mają animację specjalną, którą jest właśnie takie o, kopnięcie typowe dla Mustanga. Jestem właśnie też mega ciekawa, jak to im wyjdzie. No bo tutaj, jak wiecie, też chyba to było w Tennessee Walkerach chyba nie. W Tennessee Walkerach nie, ale w belgijskich miały chyba mieć taką właśnie animację tego kopnięcia. Tutaj jeszcze Wam właśnie wyświetlę filmik, jeśli o to chodzi. Jak widzicie, cena też mówi sama za siebie, nie kupujcie tych koni. No jeżeli już, to może ten czarny jest taki najładniejszy.
Karo umieszczenie naprawdę jest przecudowne. No jak widzicie, 969 Starcoins to jest bardzo dużo, a niedługo będą odnowione, także no jest na co czekać, także zbierajcie swoje Starcoinsy. Okej, kochani, a teraz przejdziemy już do zwiastunu fabuły, który również SSO udostępniło na swoim Instagramie, czyli w sumie też 11 maja. Także razem zobaczmy sobie jeszcze raz, jak to Także tak właśnie prezentuje się ten zwiastun. Ogólnie uważam, że naprawdę mega fajny. Wygląda naprawdę to ciekawie. I jest tam też coś właśnie o tych czarownicach Wala i ogólnie mam nadzieję, że właśnie się dowiemy czegoś więcej. Bo jak wiecie, moi kochani, czarownica Wala, można powiedzieć, że uratowała Annę, Alex oraz pani Holdsworth, biorąc ich do tego portalu i wraz z Lindą trzeba ich, jakby to powiedzieć, odzyskać. Także po prostu mam nadzieję, że fabuła będzie naprawdę zarąbista. Coś też tam ma właśnie być z przesmykiem diabła, także to też mega spoko. Może w końcu otworzą się te wrota. <laughs> No i ogólnie tak jak pamiętacie, na Zapomnianych Polach jest sadzonka, która nam tam właśnie kiełkowała. I w samym Forcie Maria, tam gdzie mamy to takie tajne przejście, można powiedzieć, gdzie ostatnim razem w sumie też byliśmy, to tam właśnie są takie korzenie, które nam tworzyły portal, przez którym prawdopodobnie pewnie będziemy musieli przejść. No także tak to właśnie wygląda. Ja jestem mega ciekawa, podekscytowana w sumie. Mam po prostu nadzieję, że fajnie bardzo będzie się robiło to zadanka fabularne. No i w zasadzie to jest generalnie na tyle. Jak na ten moment zapowiada się naprawdę fajnie. Także mam nadzieję, że fabuła po prostu będzie super sztos. A wy dajcie też w komentarzu, co sądzicie właśnie o nowych Mustangach oraz o samej fabule. Także z mojej strony to jest na tyle. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się podobał, pogadankowy w sumie. A wy zostawcie łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być właśnie zawsze na bieżąco. Także ja już się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.